Cześć, z tej strony Meakel3, witam bardzo serdecznie, a oto jest kolejny odcinek z gry Simcity na dodatku Miasta Przyszłości. Zapraszam do oglądania. I tak, mianowicie nie jest to żadnego rodzaju żart, nie jest to żadnego rodzaju troll, prank czy cokolwiek tego typu. Naprawdę zdecydowałem się, że chciałbym nagrać film z Simcity. Ale nie chcę tutaj robić nikomu żadnych nadziei i chcę na sam początek jakby rozjaśnić sprawę. Nie jest to powrót serii, nie jest to reaktywacja serii, nie jest to zapowiedź nowego sezonu, ani czegokolwiek tego typu. Jest to po prostu losowy film. Jakby jest to film bardziej z serii z losowych gier niż typowo Simcity. Jednak zdecydowałem, że w tym tygodniu chciałbym zrobić coś innego, a dokładniej już od jakiegoś czasu, i to szczerze <laughs> powiem, że już w okolicach świąt Bożego Narodzenia, czyli trochę czasu temu, pomyślałem, a co jakbym zrobił taki właśnie losowy jeden odcinek, czy coś w ten deseń z Simcity, gdybym zrobił sobie po takiej przerwie taki powrót na zasadzie wspomnień z Simcity. I mianowicie na tym dzisiaj to będzie polegać, więc znów Warszawę, szczerze to nawet nie pamiętam do końca, które to było miasto. Nic z regionem nie robiłem, a na Simcity nie wchodziłem w ogóle od zakończenia serii w wakacje. Tak? W wakacje zakończyłem tę serię, tak. Więc od tamtego momentu w ogóle nie wchodziłem na region, w ogóle nie patrzyłem, czy coś tu się działo, po prostu sobie to odpuściłem. Chciałem od tej gry odpocząć, bo tego było trochę za dużo. A poza tym, no wiadomo, optymalizacja tej gry jest słaba. Gra, pomimo tego, że moim zdaniem jest fajna, to szkoda, że nie pracowali nad nią więcej, z tego powodu jestem tak średnio zadowolony, powiedzmy. No i no nie wiem, teraz akurat chodzi dość dobrze, no ale mniejsza o to. Ja zająłem, z tego co pamiętam, tak, wszystkie miasta, oczywiście nie wyświetlają się wielkie dzieła i tak dalej. Co dzisiaj chciałbym zrobić? Dzisiaj chciałbym sobie przejść przez wszystkie swoje miasta i po prostu powspominać, zobaczyć, co tutaj się działo, co ja robiłem, na czym polegała ta gra. No może to ostatnie to troszeczkę przesadzam, ale ponieważ gram sobie w wersję taką mobilną na Simcity od jakiegoś czasu, ale tak w małym stopniu i to miałem też dość długą przerwę, bo mi się znudziło. No i no co, no tak jak mówiłem wcześniej, nie zamierzam zaczynać nic od początku. Najpierw sobie czytam, chyba pierwsze miasto to było Co to jest za miasto? Kraków. Więc pierwszy był chyba Kraków, z tego co pamiętam, bo najczęściej wybierałem chyba. Bo nie no nie pamiętam trochę z tego, ale słabo. Pamiętam, że wielkie dzieło tutaj to archeologia, tak? A po drugiej stronie wielkie dzieło to była chyba farma słoneczna. Tu jest wielka archeologia, a tutaj mam to miasto i zapomniałem zrobić jedną rzecz, której znowu nie zrobiłem, czyli podczas nagrywania nie przesunąłem mikrofonu w inne miejsce. Pamiętam jeszcze trochę skrótów klawiszowych, wow. Trochę pamiętam, co tutaj się działo. Jest szkoła średnia, to jest, jak to się nazywało? Akademia, właśnie, akademia, jakieś duże budynki, to były mega wieże, to jestem prawie pewny, mega, mega wieże, tak. Ups. Mega wieże, więc tutaj kolejny jakiś budynek do rozwalenia, zarabiam mało, wręcz na minus. No to akurat pamiętam, że zawsze były problemy z tym, że jak już miasto wystarczająco dużo, bardzo rozwinąłem, to zaraz zaczynały się jakieś problemy. I to oczywiście mega wieże powodują największe straty, chociaż tak naprawdę to różnie to bywa. No mniejsza, tak czy tak. Jest to duże. Szczerze powiem, działa to płynniej, niż myślałem, że będzie działać. To jest niemożliwe, żeby tu walnęli jakąś aktualizację. Chyba że, nie wiem, gra się jakoś lepiej zoptymalizowała w trakcie? W ogóle mi się przestawiły ustawienia minimalnie, ale mam wszystko na ultra, na maksymalne. Szybkość klatek mam wyłączoną, czyli sobie chodzi jak chce, ale nie wiem, ile chodzi, bo po prostu tego nie widzę. Więcej nie wiem. No i no co tutaj dużo mówić. Nie pamiętam dokładnie kiedy, więc tutaj wstawię datę, że wrzuciłem ostatni film. Od tamtego momentu nie odpalałem w ogóle Simcity, w ogóle tego nie odpalałem, w ogóle tego nie sprawdzałem, ani nie interesowałem się. Powiedziałem, że kiedyś może do tego wrócę, ale jeśli bym wrócił, to raczej w formie live streamów, a może nawet tego nie mówiłem, po prostu nie pamiętam, bo live streamy zacząłem trochę czasu później. Z Minecraftem zacząłem te live streamy, potem robiłem z Limbo, z innego, Life is Strange jakiś czas temu, no i raczej głównie live streamy robię z tym Minecraftem. Jednak uważam, że prawdopodobnie najwcześniej w wakacje, dlatego nie chcę zbyt dużo nadziei robić. Jednak może, ale to tylko i wyłącznie może w wakacje porobię parę live streamów związanych z Simcity. Dlaczego to mówię? Po prostu możliwe, że takie coś by się stało. Ponieważ chciałbym sobie powspominać, chciałbym zobaczyć, co tutaj się działo, jak to wszystko działało, w jaki sposób to było po prostu i tyle. I po prostu chciałbym zacząć, ponieważ najczęściej to jak gra się w gry, to no wiadomo, fajnie jest zakończyć jakąś grę, czuję się tak spoko, ale to jednak wydaje mi się, a przynajmniej ja tak mam, że to jednak początek to jest ten najbardziej, tak kiedy się jarasz najbardziej tą grą, że zaczynasz i wtedy ta gra albo może cię odrzucić, bo uznasz, że oczekiwałeś czegoś innego, albo ta gra może cię wkręcić jeszcze bardziej, dlatego ten początek jest taki ważny. I no, niedobory pracowników w porządku, różne rzeczy. Mamy archeologię, a są niedobory pracowników. A, bo do archeologii brakuje wody. <laughs> Ciekawe. Serio brakuje wody? Gdzie jest woda? Tu jest woda. Ale to brakuje wody ze względu na nas, czy brakuje wody ze względu na to drugie miasto, bo miasta są przecież połączone. Nie wiem, dobra, takie parę rzeczy tylko poogarniam i wracając do tematu, więc jest jakaś możliwość, ale dopiero w wakacje, że nie wznowiłbym serię, nie rozpocząłbym nowy sezon, tylko po prostu porobiłbym jakieś parę takich filmów ala z tego przepraszam, nie filmów, live streamów z tego Simcity. No i tak oto mogłoby być, ale po prostu mogłoby tak być, żebym zrobił coś takiego. Jednak nie chcę obiecywać i nie chcę nic potwierdzać. Więc szczerze myślałem, że zdecydowanie mniej będę pamiętał, ale przez to, że spędziłem tyle godzin i tyle czasu w tej grze, tak całościowo, no to nie jest to dla mnie jednak aż tak trudne, żeby do tego wrócić. No tak te wspaniałe bugi tej gry są niesamowite. Tam akurat coś płynie po prostu, dobra. Wchodzę sobie do następnego miasta, będę chciał dzisiaj tak przejść przez różne miasta i spojrzeć, co się tam po prostu dzieje, co się tam odwala. Okej, to miasto widać od razu, <laughs> że ma i miało się lepiej. <laughs> 8000 zarabiania i to dobre zyski, mega wieże wychodzą na plus. Omega CO, Omega Co Corporation. Pewnie dlatego jest CO, bo jest Corporation. Zarabia tutaj na niezłą kasę się idzie, plus jeszcze miesięcznie na sprzedaży rzeczy. Tutaj w ogóle, czy ja tutaj robię? Tak, ja tutaj robię procesory. A no tak, procesory były potrzebne do tego, żeby archeologię zrobić. To jest mega wieża, która nie jest wykończona w ogóle. Tutaj jest wykończona, tutaj też jest wykończona, to jest eliminacja odpadów, a tu był park. Tu była eliminacja odpadów, a tu był park? To w jaki sposób prąd tutaj działa?
A nie, poziom parku, a to jest korona słoneczna. I tu też korona słoneczna, jeny, to jest ostatni poziom, a ja myślałem, że to była korona. No może jednak trochę rzeczy pozapominałem, nie powiem. <laughs> Naprawdę fajnie jest wrócić. Bałem się, że jak wrócę, to będę taki, to samo, może jednak to nie był najlepszy pomysł, będę znudzony, a ja po prostu się jaram tym. Ja po prostu się tym jaram, po prostu sobie tak patrzę, te wszystkie opcje i tak dalej. Mówiłem też, że może za jakiś czas, może kiedyś kupię sobie Cities Skyline. Do tej pory nie kupiłem, gdyż po prostu nie miałem czasu i dla mnie nie ma takiej opcji, żebym to kupił wcześniej niż w wakacje. Jednak nawet jeśli, <clears throat> to i tak to powstaje po pierwsze ogarnianie tej gry, ponieważ no SimCity jest z 2013 czy 12, chyba 13 z tego co mi się wydaje. Nie jestem w 100% pewny, ale chyba z 13. Chociaż mi się kojarzyło, że z 12, ale nie jestem pewny, możliwe, że z 13. Więc to jest, ta gra ma już prawie 6 lat. I moim zdaniem, jeśli chodzi o grafikę, to nadal wygląda super. Jeśli chodzi o możliwości, wygląda nieźle. Ale no wiadomo, mogłoby mieć więcej. Zawsze mogłoby coś być więcej. No i City Skyline jest chyba z 2015 albo 16, ale nie jestem pewny, słuchaj. Nie pamiętam po prostu. I myślę, że wiele zależy, no bo takie gry a la City Builder ciągle wychodzą. Tam chyba Anno, nie wiem czy jest coś w podobie do takiego City Buildera, Tropico chyba też. Są różne tego typu gry, jednak wszystko zależy od tego, czy po prostu by się spodobał typ tej gry. Mi się w SimCity bardzo spodobał po prostu rodzaj tego wszystkiego, już nie mówiąc o dodatku Miasta Przyszłości, gdzie dzięki temu ta gra też tak minimalnie odżyła. Z tego zera poszło minimalnie w górę i znowu spadło do zera. <laughs> Tak jak kiedyś mówiłem właśnie, że kolega kupił City Skyline, mówił, że no jest zdecydowanie rozwinięte bardziej od SimCity, co nie znaczy, że też czasami nie widziałem, że on grał w SimCity, jednak on nie ma czasu, ja też nie mam czasu zbytnio, więc to tak ogólnie. <laughs> I nie wiem, co więcej powiedzieć, to jest takie ogarnianie tego miasta, sprawdzanie, zbliża się noc, sprawdzanie, co tutaj się dzieje, czy coś potrzeba, czy jest jakiś problem. Chociaż problem jest zawsze, jesteśmy przepracowani, no okej, nie, no bywa, nie? Ja też trochę uważam, <laughs> że za dużo, ale dobra. Więc jak wyglądała archeologia? Brakuje w niej wody. Brakuje wody w archeologii. Czemu brakuje w niej wody? Przecież i tu, i tu jest bardzo duża nadwyżka wody i zapas, więc nie rozumiem, dlaczego brakuje wody. Chciałem zobaczyć, jak to działa normalnie, jak to jest z tymi ludźmi, chociaż tutaj widać.
No ale no, populacja to jest dużo. Ale no dobra, więc w taki oto sposób przejdźmy do Łodzi. Do Łodzi. Zobaczyć, co tutaj się dzieje, potem miasto obok, które nie pamiętam jak się nazywało, potem kolejne, kolejne... Znaczy nie, to już trochę za dużo powiedziałem razy kolejne. I powrót do tego, w którym zacząłem, czyli Warszawa, bo było to pierwsze. Łódź widzę, że też jest jednym z miast, które zdecydowanie lepiej się miały na przestrzeni czasu i ciężko mi powiedzieć, że pamiętam, bo nie pamiętam, ale Łódź chyba miała się dobrze. Tak, za mało miejsca, żeby zwiększyć gęstość, ale jakbym rozwalił te budynki, to nie dałoby rady tak czy tak, ponieważ po prostu część budynków się łączy, a część się łączyć nie będzie. Wszyscy są zadowoleni. O, tutaj widać tę wspaniałą optymalizację gry. Tak. Pamiętam też, że były przecież filtry. Tu jest filtry. Było ich trochę. Nie pamiętam, jaki ja lubiłem najbardziej. Żywy, cieplejszy, a może właśnie jakiś chłodny. Nie pamiętam. Pamiętam, że były. Pamiętam, że potem robiłem, że co odcinek jest inny filtr. To pamiętam, że robiłem. No, tak czy tak, pomimo tego, że jest to film z losowych gier w jakimś stopniu i że losowo ten odcinek jest tylko po to, żeby sobie powspominać, co tutaj się dzieje po takiej dużej, długiej przerwie, to seria nie otrzymuje jakby etykiety, że jest zawieszona. Seria jest zakończona. Pomimo jej zakończenia dodam ten film do tej serii. Nie zmienię tego napisu, że jest zakończona. O, tutaj jest korona parku. O, właśnie, tak to wyglądało. Tu jest bez korony i to daje radę z prądem? A czemu daje... A, no tak, czemu daje radę z prądem? <coughs> Czemu daje radę z prądem? No dlatego daje radę z prądem, ponieważ jest tutaj wielka, gigantyczna farma słoneczna, która ma 300 pracowników i daje radę to zrobić. To jest jeden z minusów, że nie da się tutaj przybliżyć. W Simcity ma bardzo dużo minusów. No ale no... Zmodernizuj drogi, żeby zwiększyć gęstość. A, czyli budynki nie mogą się też zwiększać, no bo ulica to też ma w jakimś stopniu sens. Jednak nie zmienia to tego, że no nie dałoby rady mieć wszędzie dużych ulic, bo by było mniej budynków. To miejsce jest średnie, na górze są same zwykłe ulice, mniejsze, no a w mieście są raczej gęstsze. No ale to też zależy. <laughs> Dużo gadania, dużo mówię, krzywa klinika. No bardzo fajnie, tak.
Bardzo fajnie tak powspominać. Bardzo lubiłem zawsze. Zawsze lubiłem tę muzykę w Simcity. Jak grałem, to czy było dobrze, czy było źle, czy było ten... Zawsze lubiłem tę muzykę. Ta muzyka jest taka fajna. Super, naprawdę super. Bardzo fajnie. No dobra, to myślę, że mogę przejść do kolejnego miasta, również obok zasilanego przez... O, obok jest Szczecin. Zasilanego... Kiedy miasto jest obok farmy słonecznej, ale jest problem z prądem, no pewnie. Jest tak dużo bugów w tej grze, ale z drugiej strony, no nie wiem, no patrząc na tę grę nadal, nawet teraz, ja nie widzę tej starości tej gry. Znaczy w sumie podobnie jest jak patrzę na Minecrafta. Tutaj widzę, że miasto jest naprawdę mało rozbudowane, znaczy mało naprawdę. Tutaj są tylko grube ulice? Tylko grube ulice zrobiłem. No to tutaj nie ma problemu, chociaż z gęstością, z jakimiś korkami albo czymkolwiek tego typu. I miasto bardzo dobrze sobie działa. Naprawdę nieźle sobie działa. Zarabia przede wszystkim na eksporcie chyba. Tak, na eksporcie. Procesory używaj lokalnie. Ja tu tworzę procesory? Naprawdę ja tutaj gdzieś tworzę procesory? Czy to jest... Gdzie są? Elektronika? To jest to? Procesory to są nawet niezatwierdzone. Procesory to ja chyba tutaj sprowadzałem, żeby zbudować pewnie farmę słoneczną, dlatego. Ale prąd jest i to zdecydowanie dużo. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Wow. Z jednej strony rozumiem, czemu ta gra mi się znudziła. Tu jest ciężko jakby zmieniać cel w miastach. Zawsze ten cel pod kątem rozwoju będzie podobny. W różnych miastach, tak jak oczywiście widać, można robić pojedyncze rzeczy w różny sposób, ale i tak na samym końcu wreszcie miasta wszystkie będą wyglądać bardzo podobnie. No jedne nie będą miały prądu, musiały prądu mieć, no po prostu mają taką farmę, inne będą miały lepiej ze względu na ludzi. No i no fajnie to sobie wygląda. Naprawdę fajnie. Tutaj są tory, których nie używam oczywiście, nie? Oczywiście, że nie używam. Pewnie, że nie. Tu jest ten zakręt defaultowy. O, a tu są ciągle domki, które nie mogą się zwiększyć, naprawdę? Ale dziwnie, że one się nie zwiększyły same. Brakuje nam chodzenia do szkoły. Przecież tu są szkoły chyba, czy nie ma? Ja tu szkoły nie zrobiłem. Przepełniona jest?
No pewnie, że jest przepełniona, brakuje im chodzenia, bo po prostu nie ma miejsca w szkole. No, może nie, że nie ma miejsca, tylko po prostu strajki są. Dobra, chodźmy do Gdańska. Gdańsk jest przedostatnim miastem, które ogarniałem, z tego co pamiętam. Bo po prostu widzę jaką kolejność, widzę po prostu zajęcie miast i o, szczerze powiem, że takiego czegoś to ja się nie spodziewałem. I niestety, może powiem w ten sposób. U mnie internet jest i działa, ale Simcity ma jakiś problem. To jest jedna z rzeczy, które się zastanawiałem kiedyś. Czy jest możliwość, albo kiedy byłaby możliwość, że na przykład przestaną wspierać serwery Simcity, no bo też taka możliwość będzie. I <laughs> to jest niemożliwe, żebym nagrywał film w trakcie takiego czegoś. No niestety chciałem wrócić i ogarnąć jeszcze te dwa miasta, ale najwidoczniej Simcity i EA nie pozwala mi, ze względu na brak połączenia. Nie z mojej strony jest problem. Ja jeszcze chcę tylko sprawdzić, czy na pewno mam internet, więc sprawdzę na telefonie, czy jest. Chociaż tutaj akurat tak ogólnie, ale jest. Sprawdzę na... Okej. Jakaś aktualizacja i dostęp do internetu jest. Ciekawe, czy teraz się ogarnie Simcity, bo był jakiś problem, jakaś inna gra na Originie się aktualizowała. Czy to mógł być problem, bo wyskoczyło okno aktualizacji i mogło się coś zbagować, ale połączyć się nie chce, dlatego w taki oto sposób niestety będę musiał zakończyć ten film. Chciałem jeszcze poprzeglądać inne miasta, ale cel tego filmu został osiągnięty, czyli po prostu chciałem sobie wrócić do tego Simcity i powspominać, zobaczyć, jak to było. I rozumiem i wiem, czemu ta gra mi się znudziła. I może się znudzić. Jest wiele, a nawet bardzo wiele rzeczy powtarzalnych. Rozumiem pierwsze miasto, drugie, trzecie, czwarte, ale idąc już tak dalej, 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 że każde miasto po kolei, mimo to, że zaczynasz od początku konkretne miasto, to robisz to już któryś raz z rzędu i to jest trochę nudne, więc wydaje mi się, że taka seria, w której powiedzmy ktoś by ogarniał region z 16 miastami i 4 wielkimi dziełami, mógłby być zrobiony, ale to by na pewno zajęło trochę czasu i na pewno w którymś momencie byłoby już coraz nudniejsze i nudniejsze. To by zależało już bardziej od motywacji danej osoby, czy chciałaby to robić, czy nie. Dlatego w taki sposób Z takim akcentem zakończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Ja tak jak mówię, powspominałem sobie i bardzo się cieszę, że wreszcie zrobiłem to, co chciałem od jakiegoś czasu, czyli powspominać sobie, co tu się działo w tym Simcity i jakie to było fajne. Jednak nie zamierzam reaktywować tej serii w żaden sposób, nie zamierzam jej kontynuować, nie zamierzam robić czegoś nowego od początku. Jedyna opcja, która może być, ale nie musi na 100%, to jest rozpoczęcie czegoś od nowa w wakacje, w formie live streamów, raz na tam jakiś czas i też do momentu, aż mi się znudzi, albo jeśli po prostu będę chciał to robić. Dlatego jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Jeśli ten odcinek się podobał, to super. Do zobaczenia, do usłyszenia w innych filmach, w innych seriach na kanale. A jeśli ktoś jest bardzo cierpliwy i chciałby zobaczyć Simcity, to do któregoś live streama dopiero w wakacje. Więc po prostu cześć.